Być może w Twoim życiu jest tak, że generalnie wszystko jest w porządku. Masz pracę, całkiem niezłego męża, żonę, dzieci, a nawet psa czy kota. Jeździsz na wakacje i masz nawet jakieś pasje. A jednak gdzieś w środku towarzyszy Ci jakieś uczucie pustki, jakiegoś niedosytu i nie potrafisz sobie racjonalnie wytłumaczyć, o co tak naprawdę chodzi. Jeśli właśnie coś takiego jest w Tobie, to coaching może być tą metodą, która pomoże Ci odkryć, odpowiedzieć sobie na pytanie, co tak naprawdę pod tym uczuciem pustki czy niedosytu się kryje dla Ciebie. Każdy z nas jest w pewien sposób wyjątkowy i właśnie coaching, bazując na Twoim potencjale, niekoniecznie sięgając do dzieciństwa, niekoniecznie wyciągając jakieś traumatyczne przeżycia, pozwala Ci tak naprawdę zobaczyć, zrobić sobie taki bilans w życiu, tak jak robisz przegląd samochodu i wiesz, co w nim jest dobre, a co złe, tak samo Ty na coachingu możesz wreszcie dokonać przeglądu w swoim życiu, zrobić sobie bilans, w czym jestem dobry, w czym jestem mocny, co lubię i co tak naprawdę chcę dać od siebie światu. Więc jeśli masz na to ochotę, to zapraszam na coaching.